Witam serdecznie, moi drodzy. Dzisiaj kolejna odsłona lampy olejowej. Mam dla Was nową propozycję, myślę, że dużo lepszą. Czy łatwiejszą, przekonacie się sami, na pewno dużo trwalszą niż wersja z ziemniakiem. Dużo barwniejsza. No i jedna z lamp, bo dzisiaj pokażę Wam dwie wersje. Jedna będzie świeciła, mimo że nie będzie palił się knot. Dlaczego? No zobaczycie. Moi drodzy, zapraszam do oglądania. Potrzebujemy do wykonania takiej lampy oliwnej tej wersji, oczywiście jednej i drugiej, która dzisiaj będzie, żywicy epoksydowej oraz utwardzacza, co z reguły można kupić w komplecie, a wersji na rynku jest bardzo dużo. Co nie weźmiecie, będzie dobre. Polecam oczywiście te długo schnące. W moim przypadku jest to w zasadzie czterdzieści osiem godzin do pełnego utwardzenia. Pojemniczek do mieszania tak naprawdę tutaj jest zbędny. Polecam, ja pomyślałem dopiero po chwili, żeby to wszystko jednak przelać do buteleczki, która już będzie stricte lampą oliwną. Wtedy nie mamy żadnych strat, wszystko jest w porządku, tylko musimy uważać przy mieszaniu, żeby nam się żywica nie rozbryzła, używając na przykład takiego spieniacza. Wszystko jest w porządku do momentu, dopóki nie podniesiemy włączonego spieniacza ponad poziom żywicy, bo wtedy nam się ścianki pobrudzą, co niestety u mnie się zdarzyło. Ale to też nie jest problem, bo już podczas pracy lampy tego po prostu nie widać. No i jeden z głównych elementów tej, tej wersji to jest właśnie barwnik luminescencyjny, który będzie świecił, mimo że lampa będzie wyłączona, przynajmniej przez jakiś czas. No i wszystko dokładnie mieszamy, nie musi to trwać długo. Jest tylko mały problem też, że trzeba by ewentualnie na przykład po dwunastu czy po dwudziestu czterech godzinach dodatkowo jeszcze zamieszać, bo ten barwnik lubi opadać na dno. Więc trzeba mieć to na uwadze, lub po prostu zostawiamy tak jak jest. Ja tak zrobiłem, że zostawiłem. Wszystko jest w porządku. Teraz będziemy potrzebować rurki. Rurki, która będzie miała średnicę większą, taką, żeby na styk mniej więcej weszła rurka, która już jest z knotem. Jeżeli nie wiecie, o co chodzi, to polecam obejrzeć poprzednie wersje, chociażby tą z ziemniakiem. Jeżeli nie wiecie, co to znaczy rurka z knotem, ale <laughs> zresztą w tym materiale również to zobaczycie. Więc umieszczam taką rurkę, tak żeby wystawała, wystawała ponad poziom żywicy oczywiście. I nie jest to najlepsza opcja, za chwilę Wam pokażę przy drugim. Już znowu poszedłem po rozum do głowy, oświeciło mnie i wymyśliłem troszeczkę lepszą wersję. No bo w tej opcji jest tak, że ta żywica znajduje się również w rurce. No i później trzeba się jej jakoś pozbyć. Więc druga wersja będzie dużo przyjemniejsza, łatwiejsza. A teraz zobaczcie, co się dzieje, kiedy zgasimy światło, jak działa. No tutaj przy lampie U V bardzo fajnie to widać, jak działa ten barwnik. Po prostu świeci. I zadanie jest takie, że jak ten barwnik się nasyci światłem, no to on później już po wyłączeniu światła również daje światło swoje. No i teraz tak, druga opcja to jest, moi drodzy, zwykła podkładka metalowa z otworem oczywiście.
I taka sama rurka. Tu akurat trochę dłuższa, bo eksperymentuję, kombinuję, ale to nie ma większego znaczenia. Byle wystawała ponad poziom. Klej na gorąco, to wszystko razem ze sobą delikatnie się łączy i dzięki temu żywica w rurce nie będzie się znajdować i też łatwiej będzie ją umieścić bezpieczniej. W razie szturchnięcia nam się po prostu ta rurka nie przewróci podczas schnięcia. No i teraz wkładamy sobie, żebyście zobaczyli, jak to wygląda. Można to użyć właśnie dwie wykałaczki długie i ładnie wtedy dopasować. Tu robię tylko próbę, czy wszystko się sprawdza. Sprawdziło się. I tą wersję, moi drodzy, właśnie Wam bardziej, bardziej polecam. No i to oczywiście do tej opcji. Ona będzie też zabarwiona, ale już zwykłym barwnikiem. Więc tutaj te same proporcje żywicy i utwardzacza, natomiast barwnik, kilka takich kropli. Tutaj te krople nie są takie zwykłe, a trzy krople takie gęste, rzęsiste kropliska zupełnie wystarczą. Oczywiście możemy sobie używać barwnika tyle, ile chcemy, w zależności od tego, jaki kolor nam odpowiada. I teraz zobaczycie bardzo ładnie, jaki będzie efekt. Super. Mogłem to oczywiście wszystko mieszać bezpośrednio w buteleczce, no ale tego nie zrobiłem, to nie problem. No i teraz przelewam wszystko do buteleczki, do której za chwilę też umieszczę tą rurkę, która będzie miała za zadanie utrzymać rurkę z knotem. I pamiętajcie, jeżeli to schnie dwie doby, to w miarę w ciepłym pomieszczeniu, ale nie w takim, w którym przebywamy, bo to jest jednak troszeczkę zapach taki mało przyjemny i to może być też niebezpieczne, szkodliwe po prostu. Więc zostawiamy sobie, powiedzmy, w ciepłym miejscu, ale mało użytecznym, użytkowym. Doglądamy oczywiście, czy wszystko jest w porządku i mniej więcej po czterdziestu ośmiu godzinach już mamy żywicę utwardzoną. Tu wszystko wygląda w porządku i o to właśnie chodzi. Piękny kolor, przyznacie. Barwniki oczywiście są różne na rynku. Bierzemy sobie jaki chcemy. No i tutaj już żywicę mamy utwardzoną. Tą pierwszą. Widać, że ten barwnik opadł na dno, w większości przynajmniej. Natomiast i tak będzie spełniał swoją rolę. No i tutaj już rurka z knotem. Pamiętacie, jak to się robi, czyli rurkę trzeba w odpowiednim miejscu pilnikiem naciąć tak, żeby wyszedł nam ten knot nie na samym końcu, no bo końcówka jedna będzie znajdowała się na dole buteleczki, czyli w połowie lub troszeczkę nawet niżej i przepuszczamy sobie sznurek. Dokładnie jak chcecie to zobaczyć, to jest właśnie w materiale poprzednim, jak zrobić lampę oliwną. Tam dokładnie wszystko będziecie też widzieli.
No i to jest taka opcja, że za każdym razem możemy, kiedy na przykład będziemy chcieli zmienić knot, czy cokolwiek innego zrobić, to tą rurkę możemy sobie bez problemu wyciągnąć. Um, czyli to fajny plus tego, nie? Że to nie jest na trwałe, tylko w każdej chwili możemy to wyciągnąć. No i w tym momencie, no tu akurat używam teraz oleju, przy drugiej wersji będzie oliwa. To wszystko jest do testowania i lejemy po knocie tak, żeby ten olej czy oliwa znalazła się również w rurce. O to nam głównie chodzi, żeby to wszystko było zalane. I mniej więcej do równości z rureczką możemy nawet dolać oleju. No i cóż, czas chyba na próbę. Jak to będzie wyglądało? Oczywiście ja już wiem, jak będzie, będzie bardzo dobrze wyglądać. Pali się świetnie, naprawdę bardzo długo. I powiem Wam, że z tych wszystkich wersji do tej pory jestem najbardziej zadowolony właśnie z tego typu lampy. Tak się świeci lampa z barwnikiem. O i tutaj widzicie, w zależności też od kamery, bo kamera tego też tak nie pokaże dokładnie. Jedna pokazuje takie zabarwienie, druga trochę inne. Tak czy inaczej, przez parę godzin po wyłączeniu powinno nam się jakby ta lampa świecić, mimo że już światła nie będzie. No to taki fajny bajer, myślę. Tak to, moi drodzy, wygląda. I teraz przejdziemy sobie do, do drugiej lampy. Tutaj już mamy też żywicę wysuszoną. Świetnie. Czas umieścić w niej rurkę z knotem. Rurka może być miedziana, może być mosiężna. Nie polecam aluminium, ewentualnie stal. Świetnie. Super. Knot możemy dać krótszy, dłuższy, jaki nam tam pasuje. Zbyt często się go też nie zużywa, powiedzmy nawet gdyby raz na dobę o pół centymetra, czy raz na dwa dni. Możemy sobie przekalkulować, ile potrzebujemy knota, na przykład, żeby przez miesiąc w ogóle się, albo przez długie miesiące nawet, w ogóle się knotem nie przejmować. Tym razem używam oliwy. Oliwa ma tą, ten plus, że nie śmierdzi frytkami w porównaniu do zwykłego oleju. No i powiem Wam, że ten barwnik, ta żywica z barwnikiem też daje taki fajny efekt. W zależności od tego, no akurat my mamy tutaj taką czerwoną jedną ścianę i ten barwnik nam pasuje, ale możemy sobie użyć różnych barwników, różnych świec, kilku, kilkunastu. Jak nam tam pasuje, możemy tego knota próbować sobie też gdzieś ułożyć, żeby nam jakoś tak, nie wiem, nie przeszkadzał wizualnie. No i tak to, moi drodzy, mniej więcej wygląda. Proste jak drut. Dziękuję bardzo za uwagę, za komentarze, za lajki, udostępnianie. Trzymajcie się. Pozdrawiam serdecznie. Cześć.